Liliana Skibińska, witam serdecznie. Znajdujemy się w fantastycznym miejscu, w oazie. I to oaza nie tylko spokoju, ale przede wszystkim fantastycznych brzmień. Skąd pomysł, żeby tutaj przenieść się z festiwalem? Leszek Możdżer oczywiście jest gościem i organizatorem.
No, ponieważ muzyka jest produktem natury, tak jak drzewa, ptaki, woda, to pomyśleliśmy z organizatorami, że umieszczenie festiwalu jazzowego w tak przyjemnych warunkach natury będzie idealną propozycją dla publiczności lubiącej posłuchać jakichś ambitnych dźwięków w przyjemnym otoczeniu. Tutaj jest pięknie, jest piękne jezioro, drzewka szumią, ptaszki śpiewają i oprócz tych śpiewających ptaszków będziemy mieli jeszcze znakomitych muzyków improwizujących, którzy na pewno odżywią naszą duszę.
Muzyka jazzowa zazwyczaj kojarzy się z czymś elitarnym, bardzo prestiżowym. Czy wy chcecie przełamać tę konwencję i pokazać, że ten festiwal to jest po prostu coś fantastycznie normalnego?
No to miło mi słyszeć, że muzyka jest czymś elitarnym i prestiżowym, bo <laughs> czasami widuję muzyków w kompletnie nieprestiżowych warunkach.
Zazwyczaj tak się kojarzy.
<laughs> No to jest od niedawna chyba, bo do tej pory raczej muzyka była jazzowa, kojarzona była raczej z dymem papierosowym, z alkoholem i ze swobodnym trybem życia. Ale od jakiegoś czasu niestety muzyka jazzowa stała się muzyką prestiżową i elitarną. Tak naprawdę to nie muzyka jazzowa jest muzyką prestiżową, to liczy się format artystów, którzy wykonują muzykę i wypowiadają się w danym języku, jakim jest jazz. Na ten festiwal udało nam się zaprosić naprawdę wybitne osobowości, ludzi bardzo doświadczonych, którzy mają coś do powiedzenia. Także myślę, że będzie warto tu przyjechać. Jedyny problem, jaki spotkaliśmy, to to, że Zohar Fresco, nasz kochany przyjaciel, niestety miał poważną operację w szpitalu i no nie może z nami być na festiwalu, także serdecznie Państwa przepraszam, tych, którzy liczyli na udział Zohara Fresco, który wstępnie się zgodził. No w tej chwili trzymamy kciuki za jak najszybszy powrót do zdrowia i może będzie z nami za rok.
Czy to jest celowy pomysł, żeby głównie pianistów zaprezentować podczas tego festiwalu?
No wiadomo, że będąc pianistą mam słabość do klawiatury i interesuje mnie to, co robią koledzy, także udało mi się ściągnąć naprawdę fascynujące postacie. Michael Wolny, który jest pianistą funkcjonującym w wytwórni Act Music. To jest jedna z najciekawszych postaci, jakie udało mi się ostatnio zobaczyć. No i Nick Barcelonin to jest też niesamowity muzyk, którego nie widziałem jeszcze na żywo, natomiast znam jego płyty i widziałem go na YouTube i jestem bardzo ciekaw, jak on wypadnie, ale no z tego co wiem, to jeździ po całym świecie, no i robi wstrząsające wrażenie na wszystkich, którzy go słyszeli, także bardzo się cieszę, że będzie dane nam usłyszeć go tutaj. To jest jeden z niewielu ludzi, którzy naprawdę no, sprawili, że ja zacząłem wierzyć, że granie jazzu ma sens, bo po latach uprawiania tej muzyki trudno znaleźć coś naprawdę świeżego, a to, co tutaj Państwo usłyszą, to na pewno będzie interesujące.
Ale koncerty nie tylko w wersji instrumentalnej, świetna wokalistka także.
Świetna i piękna kobieta, piękna kobieta. To jest...
To mężczyźni powinni ocenić.
Tak, no nie, są, to jest jakby też atut jej, który sprawia, że te jej koncerty są obdarzone dodatkową warstwą jakiegoś wdzięku. Ale najważniejsze jest to, że to jest po prostu świetna wokalistka, która umie śpiewać i towarzyszy jej naprawdę sprawny zespół. To jest bardziej muzyka środka, to jest bardziej muzyka rozrywkowa, ale proszę mi wierzyć, to jest muzyka pełna uroku i na pewno ci z Państwa, którzy zdecydują się na ten koncert, miło spędzą czas, bo ta aura, jaką Wiktoria wokół siebie prowokuje, roztacza, no jest naprawdę wyjątkowa.
Nie wiem, czy termin jest przypadkowy. 21-2 czerwca to jest noc Kupały, najkrótsza noc, ale zarazem najbarwniej ubrana muzyką.
No widocznie tak, skoro to jest noc Kupały, to myślę, że tutaj Kupała na pewno dzisiaj z nami będzie się bawił w tym terminie. 21-22 czerwiec.
Tym bardziej, że jezioro. Pokażę Państwu tylko plakat. Patrząc na niego już ma się ochotę po prostu tutaj siedzieć i wydaje mi się, że to też tak bardzo przybliża klimat takiej swobody i fantastycznego muzykowania. Czy to jest pierwszy i mam nadzieję nie ostatni koncert w cyklu?
To jest festiwal pierwszy. Mam nadzieję, że wystarczy nam siły i energii, żeby kontynuować ten cykl. Zobaczymy, jak wypali pierwsza impreza, jak publiczność zareaguje, jak wiele błędów organizacyjnych popełnimy, bo na pewno takie będą również, ale mamy sporo entuzjazmu i mam nadzieję, że uda się stworzyć imprezę cykliczną.
Rozumiem, że scena ustawiana będzie na zewnątrz, czyli klimat typowy nadjeziorny.
Tak jest, nawet zastanawiamy się, czy nie zrobić dwóch scen, ale wszystko się w tej chwili waży. Najważniejsze, żeby artyści mieli komfort, a publiczność miała dobry dźwięk i także była zabezpieczona jakoś przed tutaj kaprysami natury. Ale piękno tej przestrzeni, myślę, że nawet jeżeli trochę popada, to zrekompensuje nam to wszystko.
Jeszcze tylko parę słów na temat twojego występu, twojej produkcji, związanej oczywiście z muzyką Komedy. Czy można powiedzieć, że od jakiegoś czasu wróciła moda na Komedę?
No, moda na Komedę konsekwentnie się rozwija i to nie jest tak, że ona wróciła. Moda na Komedę od pierwszych jego dźwięków, które on wydał jako profesjonalny muzyk, już się zaczęła. To jest muzyk, artysta naznaczony w sposób szczególny przez to medium, jakim jest muzyka. Ta muzyka jakby zagarnęła go bez żadnych wątpliwości. On stał się artystą, pomimo tego, że miał wykształcenie medyczne i był zawodowym lekarzem, to jednak ten zew okazał się tak silny, że on porzucił to wszystko dla świata muzyki i to wyraźnie w jego pracy widać. To jest wybitny artysta, który właściwie tutaj no nie miał nic do powiedzenia. Muzyka, on jest własnością muzyki i to słychać w każdym dźwięku, który skomponował.
Ten festiwal będzie miał na pewno dużo do powiedzenia, więc zapraszamy Państwa 21 i 2 czerwca do oazy nad Jeziorem Strzeszyńskim. Myślę, że będzie można swobodnie popłynąć z nurtem brzmienia i jazzowego przede wszystkim. Bardzo serdecznie dziękuję za przybliżenie festiwalu. Państwa moim gościem był Leszek Możdżer, organizator i pomysłodawca festiwalu. Zapraszamy serdecznie.